Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Nie wiem, ale się wypowiem, w którym jak widzicie nas nie widać. Temat dzisiejszego odcinka to polecajki.
Najpierw polećmy jakieś gry komputerowe.
Nie mam nic nowego, nie mogę polecić. Nic.
Wszyscy czekamy na GTA 6. Przesunęli znów.
Miałem kupić właśnie tą po waszych rekomendacjach GTA 5. Czy tam trójkę, czy sam San Andreas.
Przywieźć ci, żebyś sobie pociupał?
Ale na Xboxa? No właśnie, to na Xboxa poproszę. Co polecamy? Jaśku, mówiłeś o podcaście. Jaki podcast intelektualny oczywiście dla rozwoju polecasz?
A, mieliśmy... Nie, <laughs> nie, to nie tak miało wyglądać.
<laughs> Tak miał wyglądać.
Ja powiedziałem, że byłem wczoraj na meczu.
A powiedzmy.
I to miała być moja ta.
W jakim meczu byłeś, Jaśku, wczoraj?
Nie, to ja może <laughs> zacznę od polecajki. Chciałem powiedzieć, że drodzy słuchacze, jeżeli czasem wam się wydaje, że nasz podcast nie ma żadnej wartości i zadajecie sobie pytanie, po co nas słuchać, to jest podcast Abelarda Gizy i Piotra Szumowskiego, którzy gadają o rzeczach i też nie dają żadnej wartości poza tym, że gadają jakby o bieżączce bez tematów wcześniej przygotowanych i się tego bardzo słucha dobrze, więc po prostu skończcie gadać, że się nas nie da słuchać i...
A były takie głosy?
Twoje? Twój był? To już jeden. <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Nie wiem, nie ma tematu tego odcinka.
No nie wiem.
Nie no, polecajki. No ja.
Jasiek poleca podcast Abelarda Gizy.
Dlaczego polecasz ten podcast?
Opowiadaj.
Ale mów szczerze.
Mów szczerze.
Nie, no to słuchajcie, to ubierzmy to jakoś. Dlaczego w ogóle gadamy o polecajkach?
No bo chcemy polecić to, co ostatnio słuchaliśmy i ty zaczniesz.
I chcemy dać naszym słuchaczom jakąś wartość. Oprócz tego, że nie czują się samotni jedząc, albo pijąc, albo sprzątając dom.
Bo jak widzicie po liczbach, nasz podcast się powoli kończy, więc musicie, szukajcie alternatyw. Żartuję, żartuję, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
Właśnie dla takich chwil nie.
Nie, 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 nie. W takich chwilach te.
Dajemy naszym słuchaczom wartość. Żeby mogli się uczyć na naszych błędach. Nie tylko na swoich.
Może jakiś niesamowity serial. Ja na przykład oglądałem ostatni sezon The Last of Us, drugi.
Tylko nie zdradzaj.
I
W sensie powiedz, co myślisz, ale nie zdradzaj fabuły, bo ja dopiero będę oglądał.
O czym jest w ogóle The Last of Us?
Grzybki takie rosną.
No.
to jest generalnie prawie jak zombie. Znaczy to jest chyba w taki z typu zombie, nie wiem, czy oglądałeś Walking Dead.
Nie. Znaczy wiem, o czym chodzi.
Ale wiesz, no, więc generalnie zaraza na świecie, taki postapokaliptyczny.
Może jakiś odcinek. No.
Chodzi o to, że wirus, znaczy to jest taki grzyb, który po prostu zaraża ludzi i przemienia ich w no takie zombie, no. No i są perypetie, prawda, głównej bohaterki z głównym bohaterem, no i oni tam podróżują i dzieją się różne rzeczy.
Mhm.
Ale jest bardzo klimatyczny.
To ja mam dwa
No.
pytania. Dlaczego w Polsce był taki hype na tego aktora i na ten serial? Czy to jest dlatego, że...
O, Pedro jest niesamowity.
Dwa pytania.
No.
Pierwsze, dlaczego w Polsce był taki hype, a drugie, czy ja dobrze kojarzę, że to jest przykład serialu zbudowanego na grze, która została stworzona przez Polaków i dlatego w Polsce jest hype taki?
Nie umiem odpowiedzieć, czy to jest na polskiej grze. Nie umiem powiedzieć, ale tak, to jest na grze.
Bo jak grałem w tą grę, to pierwsza gra, której się tak bałem, że przestałem grać wieczorem, bo
Mhm.
Oho.
normalnie było strasznie.
No i ten serial też taki jest. Jakby ja nie lubię takich tych, ale generalnie no tam była i taka adrenalina i stres.
Tak.
I jakby siadałem do każdego odcinka z takim... Wiedziałem, że to będzie intensywne przeżywanie tego, co tam się dzieje, bo naprawdę to było tak intensywne i tak... No ja miałem zawsze... Siedziałem po prostu na krańcu siedzenia. Nie wiem, dlaczego jest hype na Pedro Pascal. On się nazywa Pedro Pascal? Nie.
Chyba tak, no ale
Pedro Pascal.
Pedro...
ogólnie te ilości zdjęć takich, że Pedro w takiej sweterkach i jakby przeróbek AI, ludzie normalnie za nim szaleją.
Powiem tak. Nie wiem dlaczego, ale Pedro jest genialny. Jakby ja też go uwielbiam. Po prostu. A do tego jeszcze się zbiegło to, że oglądaliśmy, włączyliśmy po prostu jakiś film, tak po prostu po prostu gdzieś na jakimś streamingu z nim. Jakiś stary i po prostu tak genialny, że po prostu tylko się utrzymał ten hype, tym bardziej
Ja Pedra kojarzę troszkę z Gry o Tron, a i z Mandaloriana bardziej.
z Mandaloriana.
To był taki moment, kiedy ja go polubiłem. Ja nie wiem, czy to on grał tak naprawdę.
Ale czekaj, w grze o Tron grał?
Wydaje mi się, że grał, tak. Uwaga, Daniel teraz sprawdza, bo mi nie ufa. I wszyscy patrzymy na wyraz
Ale
Którą postać?
miny.
warto, bo dzisiaj już kilka razy przekonaliśmy się, że warto sprawdzać siebie wzajemnie.
To był żart, bo próbujemy zrobić atmosferę jak na podcaście Szumowskiego i Gizy.
Warto sprawdzać, co sprawdziliśmy dzisiaj, że warto sprawdzać.
Tak, Pedro Pascal. I wiecie co?
No nie, chodzi o to, że
Wiecie co?
Uwaga.
ja okazuje się, że ja was ściemniałem z centrum rowerowym, że na Allegro kupuję, a się okazało, że tego nie ma i chłopaki ewidentnie poświęcili wczoraj trochę czasu, żeby złapać mnie w tą pułapkę.
On ma... No nie złapać, bo jakby Mateusz prał.
No i się okazało, że faktycznie
Słuchajcie.
Próbowałem coś kupić na centrum rowerowym, ale przez Allegro, żeby zwroty były darmowe, bo niestety wiedziałem, że nie wszystko, ale część będę zwracał.
Okazuje się, że
nie przewidziałem, że ktoś mnie sprawdzi. <laughs>
Okazuje się, że Pedro Pascal,
ma 50 lat.
No tak, bo on już starutki jest.
Faktycznie, Oberyn Martell. Grał Oberyna Martella.
więc
A co to jest Mandalorian? Nigdy w życiu nie oglądałem. To jest serial, film? Widzę, po minie Daniela widzę, że to kultowe coś.
Daje... No, przynajmniej pierwsze odcinki, tak, to jest serial w uniwersum Gwiezdnych Wojen.
A, to ja w ogóle nie cierpię Gwiezdnych Wojen.
On się obył takim tym echem, bo był taki bardzo fajny. Miał krótkie odcinki i był bardzo dobrze zrobiony.
mega.
Do tego kręcili go nie na green screenie, tylko na takich LEDowych ścianach i przez to wydawał się bardzo realistyczny i taki dobrze zrobiony technicznie.
Tak, ja nie wiem, jak to Pedro, czy on grał faktycznie w tym kostiumie, bo jego generalnie, Jaśku, przez wiele odcinków nie było w ogóle widać, bo on miał hełm taki, który nie ten i nie wiem, czy on faktycznie grał, no zakładam, że tak, ale gdzieś tam w odcinkach ściąga hełm w niektórych, ale na pewno podkładał głos, więc ten sam głos, nie?
Mogliby powiedzieć, że Tom Cruise gra i ja bym uwierzył, bo jakby... Jaka to jest...
I
Jaka to jest oszczędność w ogóle na aktorach, nie?
<laughs> no, można ich podmieniać.
Aczkolwiek ten jego chód był dość taki specyficzny, więc nie wiem, czy to tak...
Nie wiem, czy się po prostu nie zbierało wszystko, ale gość jest po prostu genialny. Chciałem wam polecić ten film, który oglądaliśmy, ale on się nazywał...
Ale... Zaraza.
Ja nie wiem, co ludzie mają z tym. Co ludzie mają, ale to nie chcę tak ludzi, ale co wy macie z zombiakami, to nie jest tak, to jest tak nie moja estetyka i tak nie moje emocje, że ja nie wiem.
A postapokaliptyczny?
Nie.
Że możesz robić wszystko. Mnie na przykład,
Łącznie z tym, że zabijać ludzi, tak? To was pociąga?
wiesz co, znaczy nie, ale
Będziemy pipkać znowu. No dobra.
jakby mnie najbardziej na przykład w The Last of Us pociągało to, jak były zrobione na przykład te scenografie tam. I że masz to miasto zarośnięte na przykład no po prostu tymi drzewami wszystkim, że masz na przykład autostradę pustą, wypełnioną samochodami, no jakby ten klimat, a z drugiej strony takiej
Jest coś takiego niepokojącego w tym strasznie.
No właśnie, no jakby...
wolności, takiego fajnego jakby klimat tego świata, jakby ja czuję, że mógł tam, wiesz, robisz co chcesz, jakby bierzesz jakiś samochód chcesz szczelbę i <laughs> lecisz na tych zombiaków, nie? Jakby, nie wiem, jest coś takiego po prostu,
Znaczy ja na przykład nie jestem w ten klimat jakoś mega wkręcony, bardziej mi się podoba jakby po prostu to, ten klimat sprawia, że trzyma cię w napięciu nawet nie sama akcja i przygody bohaterów, tylko już samo ujęcie pustej autostrady jest, ja się boję takich rzeczy, a z drugiej strony, wiecie, mój przebieg z podcastami kryminalnymi, wiem jak mi chyba szkodzą, a z drugiej strony jak to jest jakby uzależniające, ale wiem, że ja też miałem, w zasadzie ja nie oglądam tego dużo, ale jeszcze był taki serial Walking Dead.
O.
No to chyba nie obejrzałem tylko jednego sezonu ostatniego, no to tam też to się opierało na tych...
no The Walking Dead. Ojej, to było, jak ja pamiętam pierwsze odcinki, ja zacząłem oglądać, Jezu, to było genialne. Potem już następne serie się bardzo pogorszyły, ale pierwsze kilka sezonów było genialnych.
No bo to jest trochę o tym, jak przetrwać, jeżeli tak naprawdę no będzie jakaś zagłada.
Tak.
Ale
A też jakby...
Jak ludzie funkcjonują, jak się łączą w te obozy, jak ludzie próbują przejmować władzę. Przerażające to jest.
No...
powiem ci, Mateusz, że pierwszy sezon The Last of Us by ci bardzo podszedł.
Zobacz.
Jakby, bo on nie jest też taki stereotypowy, a nawet jest pełen zaskoczeń i na przykład odcinek trzeci, tak zaspoiluję. Ja myślę, że bardzo by ci się spodobał.
Oczywiście mężczyźni się całują też, tak?
Musisz to wszystko spoilować.
<laughs> Ale, co mam powiedzieć?
Ale to było w tym trzecim odcinku? To przepraszam.
Chcę powiedzieć, że co? Że niech nam wyłączą prąd na tydzień i coś czuję, że będziemy przeżywali dokładnie to samo. <laughs> Nie?
Zapytajmy Hiszpanów i Portugalczyków, jak oni sobie poradzili z tą sytuacją.
Dokładnie.
No więc odpowiadając na twoje, znaczy nie wiem dlaczego jest szał, ale Pedro jest genialny. Jest na podstawie gry i podobno jest całkiem jakby dobrze odwzorowany i chyba chwalili pierwszy sezon bardzo za to, że jest bardzo taki Wydaje mi się, nie chcę teraz skłamać, ale że była taka opinia, że to jest właśnie serial na podstawie gry, tak jak czasami są seriale na podstawie książek, ale jest jakby tak dobrze zrobiony, że nie dość, że oddaje jakby klimat gry i wszyscy fani gry generalnie chyba byli zadowoleni z tego, jak oni tam tą historię pociągnęli, a z drugiej strony jest dobrym serialem samym w sobie, więc jakby, no bo to się rzadko zdarza. Najczęściej jak są jakieś seriale na podstawie, czy filmy na podstawie książek, historii, czy tam, no, weźmy na przykład Wiedźmina, no to generalnie jest, ludzie raczej są podzieleni, nie?
No.
No.
No to jeżeli
Nie wiem, no.
No Gra o Tron jest, może jest wyjątkiem, nie?
Jest wyjątkiem, no.
No tak. Znaczy, czy tam Harry Potter, czy coś.
Ale też, no nie, znaczy nie wiem, nie wiem czy wyjątkiem, bo on bardzo odbiega od książek.
Ale to wiesz, no to jakby ja zupełnie tego nie oceniam, bo dajmy reżyserom wolność twórczości, także to nie...
Znaczy ja też jestem raczej tego zdania, że jest okej, ale wiem, że ludzie są bezlitośni.
nie gadaliśmy o tym na podcaście, od kiedy skończyłem to robić. <laughs>
<laughs> Tak zróbmy, tak nazwijmy ten odcinek.
Więc chciałem tylko powiedzieć, że jak już mówimy o poleceniach serialowych, to na przykład chyba naprawdę jeden z lepszych seriali, jakie obejrzałem w życiu, to Ted Lasso na Apple TV.
O tym.
Nie wiem, dlaczego tak długo się do tego zbierałem, ale no genialny na wielu jakby w wielu obszarach. Mam inne jednak do was pytanie, bo może dla naszych słuchaczy nawet nie tyle polecenia są istotne, co jak wy sobie radzicie z tym, jeżeli pojawia się sezon drugi The Last of Us po roku, czy półtorej od poprzedniego, czy nawet więcej i nie macie, to ja wam powiem, jak ja się zawsze czuję, ja mam coś takiego, ciężko mi wrócić, bo totalnie nie pamiętam, jak się skończył poprzedni. Ciężko się wkręcić w pierwszy odcinek, żeby w ogóle sobie przypomnieć, o co chodziło. I tu pojawia się pierwsze pytanie, macie jakieś sposoby na to, że, nie wiem, przypominacie sobie lub wręcz oglądacie cały poprzedni sezon, żeby być w gazie? I druga rzecz, ja kiedyś korzystałem z aplikacji, chyba się nazywa TV Show, gdzie zaznaczałem każdy odcinek każdego serialu, który oglądałem, bo powiem wam, że jedni powiedzą, że teraz w dobie streamingów, no to wszystko się tak zapisuje, na czym ostatnio skończyłeś, że nie ma żadnego problemu, żeby wrócić do oglądania i tak dalej. Czasem to jest zawodne, ale na przykład ja przyznam, że są na przykład dwa świetne seriale, czyli jak się nazywały, Daniel Oba na Showtime TV, Showtime, który mi poleciłeś. Najpierw był ten gość Dzień Szakala, a potem ten drugi o tym gościu z ropą
Landman.
Landman.
do Landman. I jaki ja mam problem? Fajnie, że się skończyły. Wiem, że w obu będą kolejne sezony, ale co zrobi...
Będzie drugi sezon Landmana?
No, wydaje mi się, że powinien być.
No to jest informacja tego roku normalnie.
A to nie wiem. <laughs> Ja mówię o moich odczuciach. I bardziej się zastanawiam. I teraz jak nad tym zapanować? Skąd ja się dowiem, że jest drugi sezon Landmana? Albo w ogóle... A jeżeli się pojawi siódmy sezon Landmana, tak jak są teraz seriale typu Walking Dead, czy ja skończyłem na 5, 6, 7, 8, czy na 11? Kurna, powiem wam, że tym to trzeba już zarządzać w dzisiejszych czasach.
A pytanie, czemu trzeba zarządzać?
Żeby Żeby mieć życie <laughs> poukładane.
A czemu w tym zakresie trzeba mieć życie poukładane? Przepraszam, że ci tak pytam, ale jakby chcę do czegoś dotrzeć i spróbujmy. Spróbujmy w tym...
Znaczy, bo na przykład dla mnie, jakby... No ja po prostu lubię jakby oglądać seriale i filmy. I dla mnie to jest jakby ważna taka rozrywka.
Bo rozumiem, że też macie też problem. Poczekaj, pogadajmy o tym.
<laughs> Też mam.
Myślałeś, że masz sojusznika.
Nie, właśnie, możemy to rozgryźć, panowie.
Natomiast
Ja z chęcią posłucham, dlaczego to jest dla was taki duży problem.
ja to robię tak. Pamiętam po prostu, <laughs> co się działo i rzadko nie pamiętam. Zazwyczaj te parę sekund podsumowania na początku jakiegoś sezonu wystarczy. Czasami nawet to przewijam. Nawet jeśli są roczne, dwuletnie przerwy. Przepraszam. No i natomiast aha, no jak się dowiaduję, zazwyczaj te seriale, które warto, jakby czuję, że chcę śledzić, to te informacje jakieś są tak olbrzymie te seriale, że jakby docierają do mnie, że jest nowy sezon The Last of Us, nowy sezon, nie wiem, Białego Lotosu, czy jakichś tam innych seriali. Natomiast faktycznie czuję, że fajne, jakby próbuję trochę to zapisywać na IMDb, na koncie tam, żeby mieć jakoś tak poczucie, co oglądałem, czego nie oglądałem i w którym miejscu jestem, ale nie wiem, czy jest taka aplikacja, może jest, na pewno jest taka aplikacja.
Znaczy są właśnie dwie do zarządzania serialami, są świetne.
Tylko że jedna jest chyba taka bardzo droga, nie? Kiedyś chyba polecałem, że jest genialnie zaprojektowana, ale droga. Teraz nie wiem, czy nie zainwestuję.
Ja znam dwie bezpłatne.
O. W każdym razie tego mi na przykład brakuje i może to jest jakiś może to jest pomysł na jakąś stronę, bo na przykład Filmweb i IMDb moim zdaniem są zbyt przeładowane, nie są tak przejrzyste, żebym ja mógł sobie wejść i dowiedzieć się na przykład, jakie fajne filmy wychodzą w tym miesiącu.
I tam też można książki i filmy łączyć.
IMDb trochę to robi, tylko że oni mają taką troszkę dziwną stronę, gdzie robią tam dużo grafik i tak dalej. I ja na przykład sobie to przeglądam i na tej podstawie na przykład widzę, ok, na to warto iść do kina, na to warto iść, to jest na takim streamingu, to jest na takim, tu jest kontynuacja, ale mi na przykład brakuje i takiej strony, żebym mógł faktycznie dostać taką prostą, czytelną informację, to są...
To i zanim Mateusz ty powiesz, to właśnie ta aplikacja TV Show, podeślę ci do niej link. Ja właśnie nie potrzebuję czegoś nawet, żeby szukać inspiracji, bo można z tych streamingów tego szukać, tylko ja potrzebuję na przykład, że wchodzę w jakiś nowy serial, widzę od razu ile jest sezonów, ile odcinków mi jest przede mną, lub że jak serial, który oglądam, pojawia się nowy sezon, to to widzę tam, tylko moje, żadne inne, żadne rekomendacje, żadne polecenia. A dlaczego? Bo na przykład Daniel mówi o dużych serialach, co prawda gdyby nie to, że oglądałem Życie na kredycie i wchodziłem w aplikację HBO Max, pokaż logo.
A to nie jest TV Time?
Pokaż logo.
Bardzo możliwe. Zaraz ci powiem. I do czego zmierzam? Tak, to to. I jak oglądałem Wchodzę życie na kredycie, to gówno, o którym wam opowiadałem, i widzę, że jest The Last of Us, nigdzie do mnie nie doszła informacja, bo przestałem obserwować Make Life Harder, który się strasznie jakby ekscytował tym Pedro właśnie i wtedy bym pewnie się dowiedział.
No.
No, ale ja oglądam dużo seriali typu polskie kryminalne. Szadź, Kruk, Belfer, Behawiorysta, cokolwiek. Zazwyczaj na tym teraz HBO Max. I one się, może to nie świadczy za dobrze o mnie, ale one wszystkie są jakby to trochę jak książka kryminalna. W sensie wszystkie kończą się dobrze, są na podobnych fundamentach zbudowane, są bardzo podobne do siebie, ale jednak jak wychodzi trzeci sezon Kruka, no to ja już teraz bym ci nie powiedział, czy ja obejrzałem trzeci sezon Kruka, albo jak wychodzi sezon czwarty Szadzi, to ja nie wiem, czy obejrzałem tylko jeden, czy już trzy.
Mhm.
Potrzebuję porządku.
Naprawdę jest taka, że <laughs> jeśli chodzi o polskie seriale, to faktycznie jest hardcore.
<laughs> Mateusz, proszę.
Ja rozumiem, potrzebujecie porządku.
Porządku.
Znowu pytanie, po co? Dlaczego? Jakby co nieoglądnięcie albo nie bycie pewnym, czy oglądnąłem jakiś odcinek, skoro...
Nie lubię robić dwa razy tego. Tak samo jak książki nie przeczytam dwa razy.
No ale skoro... No ale dobra, no ale jeśli oglądasz to, no nie? I nie pamiętasz, że oglądałeś, to jest tak, jakbyś oglądał po raz pierwszy.
Tylko że nie do końca.
To jest strata czasu.
Nie, znaczy nie.
A jaka strata czasu?
Bo na ósmym sezonie odcinku ci się przypomina, że oglądałeś.
No ale dobra, no ale to czyli dopiero na ósmym odcinku, czyli ta całość coś przeżywasz drugi raz, tak naprawdę po raz pierwszy, ale coś przeżywasz. A w oglądaniu...
Powiem tak.
Daniel, reaguj.
Sekundkę, dajcie mi skończyć. W oglądaniu przecież chodzi o przeżywanie, prawda?
Pozwólcie mi wyjść.
I to jest pierwsza myśl. Druga myśl jest taka, co się stanie, jeśli oglądasz jakiś serial, a potem przestaniesz go oglądać, no bo nie ma tego i zaczniesz oglądać go trochę później niż cały świat, bo ty się na przykład boisz, bo chcę śledzić, bo wyjdzie...
O.
A...
To już mam...
Nie, nie, nie. To nawet nie tyle.
Ale mam teraz kontrę do tego wszystkiego.
Chcę po prostu wiedzieć, że wyszedł.
No, powiesz.
No to po pierwsze. Mam taką tezę. Jest granica, jakby cienka granica i jest taki podział między oglądaniem drugi raz i świetnym bawieniem się, jak na przykład, nie wiem, jest jakiś, na przykład, nie wiem, Szybcy i Wściekli.
No.
Fajny, lekki film, którejś tam części każdy pewnie lubi sobie, tam ma jakiś ulubiony i tak dalej.
Mhm.
Raz na rok, czy nawet ja mogę na przykład raz na rok oglądać jeszcze raz. Kojarzę mniej więcej akcje, dobrze się bawię za każdym razem. Ale jest taka cienka granica, kiedy na przykład, i to chyba głównie się tyczy seriali, że seriale są tak... Mi na przykład ciężko oglądać jeszcze raz seriale i rzadko się zdarza, że oglądam drugi raz, albo prawie w ogóle. I to jest dla mnie jakby na tyle takie samo, jakby wiem, że już to oglądałem, nawet jeśli coś kojarzę, że to już nie jest przyjemne oglądanie, że jakby to już, tym bardziej, że seriale są chyba dużo bardziej takie skomplikowane i bardziej ciążą do tego, więc przez to na przykład jakby nie masz tej przyjemności, o której ty mówisz.
No to...
Ja na przykład mógłbym oglądać z przyjemnością, oglądam wielokrotnie filmy, jakby wielokrotnie i nawet jeśli coś kojarzę, to jakby jest okej, ale z serialami to jakby nie mogę.
Mhm. Ale moment, w którym sobie uświadamiam, że już to oglądałem, no to tylko skipuję i idę dalej, nie?
No chyba, że czeka na ciebie cały świeży sezon nowy.
Dobra. No ja się zgodzę, ale u mnie problem jest chyba w drugą stronę. I jak wiemy, ja mam FOMO, nie chcę stracić rzeczy.
No
Ja nie mam problemu z obejrzeniem serialu drugi raz. Mniejszy mam z tym problem, niż z tym, że czegoś nie obejrzałem. Jak ja wchodzę i widzę, że są 3 sezony Shadzi, to i wiem, że oglądałem jeden albo dwa, nie chce mi się oglądać drugi raz drugiego, bo być może go oglądałem, ale już mam zepsuty humor, bo wiem, że chyba powinienem, bo nie mam pewności, czy go oglądałem, więc nie mogę rozpocząć od trzeciego, bo ta niepewność, czy drugi oglądałem, sprawi, że być może straciłem coś mega ważnego, a tak naprawdę nic nie straciłem.
I ja przestałem oglądać jakiś taki serial, który, taki jakiś sitcom ogromny, przez to, że na Amazonie nie było wszystkich odcinków i byłem chyba piąty sezon oglądałem, tam było chyba po 25 odcinków godzinnych na tym.
The Office.
I w piątym sezonie nie było dwóch odcinków, jakby widziałem na IMDb, że są i na Amazonie po prostu ich nie było. Było na przykład 14 i 16, nie było 15. I jakby ja przestałem oglądać ten serial, bo jakby to ja już po prostu <laughs> straciłem jakby, ja już się jakby, ja, tak, i ja już nie czułem się związany z tymi aktorami, bo wiedziałem, że coś <laughs> straciłem
Friday.
no, ale to musimy...
i nie wiedziałem, co się w tym dniu u nich wydarzyło.
No, <laughs> musimy o tym FOMO pogadać z wami, no bo wiecie, jeśli to jest faktycznie FOMO, czyli fear of missing out, czyli jest to jakieś takie, to jest chyba dość potoczne, że to jest strach, tak? Może to jest lęk jakiś.
Tylko to nie, właśnie to nie jest takie FOMO, że lęk, tylko to po prostu masz takie brak, stracone zaufanie.
Tylko
Na przykład Amazon, co z wami nie tak?
ja czuję, że wasze życie mogło być piękniejsze, gdybyśmy my sobie się tego pozbyli, no. Oglądam, nie oglądałem, oglądam dalej.
Ale skąd wiesz, które z tych rzeczy, które właśnie dzięki swojego FOMO nie pominąłeś, nie sprawiły, że twoje życie jednak jest...
Nie dowiesz się tego. Czuję, że się nie dowiesz.
No ja...
A czy przepraszam, bo się wtryniam wam.
Pytanie też, jakie masz, a my też się, spokojnie, to jest taki podcast dzisiaj.
Ty też masz FOMO, mi się wydaje.
Ja mam pod paroma względami, może mam.
Pytanie, jak bardzo, jak to jest, jak bardzo, czy dla ciebie na przykład to jest ważne, oglądanie seriali i filmów? Czy to jest coś takiego, że ty bardzo lubisz, oglądasz i tak dalej się...
Błagam, pamiętasz, jak oglądał Yellowstone? <laughs> Moim zdaniem jesteś wyłączony z tej rozmowy o serialach.
Nie, bo ja...
Nie?
Mateusz obejrzał Yellowstone w 40 minut, 5 sezonów.
Może nie.
Scena z koniem była straszna, ale szkoda, że ją przewinął.
I wiesz, i na przykład... <laughs>
Mówimy o początku, pierwszej stronie, tak? <laughs>
I na przykład dla mnie to jest takie celebrowanie trochę, na przykład jak z tym The Last of Us, że okej, wychodzi ten jeden odcinek w tygodniu, siadasz sobie na spokojnie, oglądasz, nie przewijasz <laughs> i jakby to jest jakby po prostu, jakby jeśli ktoś nie ma takiego podejścia do filmów i seriali, no to po prostu może dla ciebie być wszystko jedno, nie? Ale
No nie, bo ja na przykład, ja mam filmy, które celebruję i są dla mnie ważne i w jakiś sposób trafiają na mnie, one bardziej niż ja na nie. I tak, natomiast wyleczyłem się już z tego, że oglądam serial, ojeju, bardzo często teraz, bardzo często oglądam końcówkę, jak się kończy, bo nie jestem w stanie przeżyć napięcia i potem wracam do początku i mogę oglądać dalej. Czy tam do momentu.
A to tutaj mamy do czynienia chyba jeszcze z innym problemem.
widzisz?
Myślę, że nasze FOMO jest przy tym pikusie.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Ja tak, ja
To jest jeszcze.
Ale ja przyznam, że ja bardzo często jak to oglądam, to jest taki aż dyskomfort, że czasem jestem bliski w ogóle przestania oglądania serialu, bo nie mogę wytrzymać tego napięcia, jak się skończy. Ale widzę, że ty to rozwiązujesz tak, że oglądasz, jak się skończy, a ja prędzej wychodzę z serialu albo...
mam ten, no.
Ale jakby ja nie umiem oglądać, jakby ja już wiem, jak się skończy, to ja już nie umiem oglądać.
No to jest bez sensu oglądać, tak.
No to ja mam zupełnie inaczej. Na przykład w Reacherze tak miałem ostatnio, że ja musiałem wiedzieć, czy to ją zabiją, czy jej nie zabiją, czy jego zabiją. Ja wtedy wiem, jak się to kończy i mogę sobie cofnąć się już z nastawieniem, że tak się to kończy.
No
Mogę sobie doglądać tego.
niesamowite. To ja jakby oglądam i dlatego lubię jakby właśnie przez to napięcie, że nie wiesz. Ale inna sprawa jest taka, że jakby to jest takie fajne i teraz przez to, że na przykład już nie mam Twittera, a na Twitterze to było fajne, jak na przykład była Gra o Tron.
Ale ja muszę przyznać...
I prawda jest taka, że może już nie ma tak dużo takich seriali jak Gra o Tron, żeby tak jednoczyła świat. Ale mam wrażenie, że wszyscy to oglądali, wszyscy dyskutowali i jest fajne oglądanie na bieżąco. Po prostu jak wszyscy po prostu w tą niedzielę oglądają ten odcinek, potem dyskutują, oglądało się wtedy podsumowania godzinne tego odcinka. Nie?
Tak.
I fajne jest to, że wiesz, wszyscy dookoła oglądają, nawet Casey wtedy oglądał, nie? Jakby to w ogóle jest taki...
Tak. To jest, ja rozumiem ten fenomen i jakby tak, bardzo to dobrze rozumiem, ale wtedy zupełnie to FOMO, że ja coś się dzieje, a ja tego o tym nie wiem, nie powinno istnieć, tak? No bo...
Ale to nie jest FOMO, tylko to jest taka chęć uczestniczenia jakby w czymś coś fajnym, co się dzieje na żywo i teraz.
No.
I jakby, i to się zdarza na tyle rzadko, bo na tyle rzadko jakiś serial porywa świat cały, żeby jakby faktycznie dużo osób oglądało, że
Hotel Paradise regularnie.
<laughs>
<laughs> chyba...
Cała Polska na bieżąco.
No a
Zobaczyłbyś statystyki oglądalności, to byś schował głowę w piasek.
Ale ja w nich nie uczestniczę.
jaki ostatni serial poruszył tak świat, żeby tak było? Ja przypominam Mandaloriana kojarzę, wy mówicie The Last of Us.
The Last of Us. Pierwszy sezon, moim zdaniem wtedy było takie ogromne.
Wydaje mi tak, aczkolwiek wydaje mi się, że dyskusja była większa przy Grze o Tron. Ja pamiętam takie Grze o Tron było wielkie poruszenie, a no i faktycznie może The Last of Us.
Jak Grzegorz, to ja nawet
I nawet ja oglądałem jakiś film chyba na YouTubie, gdzie właśnie
A Czarnobyl?
ubolewali nad tym, ja oglądałem dużo później, że ubolewali nad tym, że już nie ma takich dużych seriali, które tak jednoczą wszystkich i
No dobra, ale Stranger Things też było takim, że albo to był początek Netflixa i może dlatego bardziej.
też.
tylko też ze Stranger Things nie było tego celebrowania takiego, bo oni wrzucili cały odcinek na raz, cały sezon.
Okej.
Nie, tam nie było co tydzień. A HBO to fajnie tak rozciąga i
Tak.
No właśnie, seriale wrzucane za jednym razem wszystkie, czy czekanie na odcinek raz na tydzień?
Tak i tak. Ja lubię, jak jest całość i sobie siądę sobie w 2 godzinki, obejrzę całe.
Daniel, a ty?
Mateusz robi skróty. To zależy znowu od serialu. Jak jest bardzo dobry serial, to lubię, jak jest rozdzielony na co tydzień, bo to jest wtedy fajne, takie czekanie i tak dalej. Jak jest serial taki, załóżmy, na przykład załóżmy Dzień Szakala, z przyjemnością bym go łyknął przez weekend po kilka odcinków dziennie i
No ja wolę, jak wszystko jest, bo jak się wkręcę, to potem jest takie... A z drugiej strony, no Landmana, no to było przeżywanie na tą środę czekania, jeszcze to się zbiegło z Dniem Szakala też i było środy, czwartki zajęte.
słuchaj, był taki moment początkiem roku, <laughs> że ja miałem w kalendarzu codzienny nowy odcinek jakiegoś serialu. No, to były piękne czasy. <laughs> Ale wracając jeszcze do tego oglądania jeszcze raz, bo mi zapomniał, wyleciałem z głowy. Jakby ja na przykład nie mam czasu czasami teraz, ostatnimi czasy, na oglądnięcie na przykład odcinka serialu. Na przykład jakby dla mnie oglądnięcie od nowa drugiego sezonu, który czuję, że chyba oglądałem, ale nie jestem do końca pewny, jakby no nie wchodzi w grę na przykład teraz. Ja wiem, jak przyjdzie zima i znowu będzie na odwrót i może to jest ten czas wtedy na oglądanie, ale na przykład wczoraj jakby mam dwa seriale, które jakby chcę nadrabiać, oglądam sobie tam po, nie wiem, po kilka odcinków tygodniowo, bo nie jestem w stanie codziennie do tego usiąść.
Mhm.
I na przykład wczoraj nie miałem zupełnie czasu, żeby do tego usiąść, jakby, nie?
Zarobiony
Tak jest.
No ale ja chciałem powiedzieć, że
jesteś, no ale...
Ale godzina na Instagramie przeszła.
a propos, że znów śmiesznie, bo każdy z nas ma trochę inaczej.
<laughs>
Ja na przykład ostatnio pierwszy raz, bo zawsze nie potrafiłem skipować w trakcie, ale jak się, nie wiem, jak się nazywa ten serial przed Yellowstone, ten co poleciłeś, 1000 coś tam, coś tam, coś tam.
1923 albo 1823 i coś tam.
I muszę przyznać, że genialny. W sensie tam były dwa chyba sezony. Genialny. No ale jak kilka razy na odcinek są nie 5-sekundowe ujęcia, w Yellowstone zawsze często było tak, że dolina, najpierw potem dom, no jakby to jest naturalne. Ale no, raz mierzyłem zegarkiem, 42 sekundy ujęć na pustynię, sawannę, żyrafy do muzyki i dopiero potem scena, która dzieje się w tej scenografii, to przyznam, że tam dużo było skipowania, bo to było fajne, to tworzyło klimat.
Ale to w tym 1920...
Tak, jak ona na przykład płynęła tym statkiem i najpierw no normalnie 30 lub 50 nawet sekund lub minuta ujęć na statek od różnych kątów, jak płynie i nic, nie ma żadnego dialogu, nic się nie dzieje, tylko statek płynie. No to był przykład, że ja po prostu no nie wytrzymałem i wtedy pomyślałem sobie, że w sumie przy Yellowstone myślę, że też nie wiem czemu nie skipowałem, może dlatego, że tam może jednak więcej się działo. No to było pierwszy serial taki, gdzie byłoby tyle takich rozwleczonych ujęć na przyrodę.
No to ja jakby...
Jestem w stanie uwierzyć, że to może być przepiękne i że to wiele osób docenia.
To ja na przykład tego zupełnie nie zauważyłem.
A ja tu byłem tak ciekawy tego, jak oni, czy oni się spotkają, czy uda się, że ja nie mogłem wytrzymać tych żyraf chodzących po sawannie. No po prostu nie mogłem.
I tak to właśnie.
Tak.
I tak to właśnie. I ja potrafię skipować.
Czyli w sumie z naszego polecajek nie wyszło w sumie nic, bo <laughs>
Nie, polecamy. Jasiek poleca podcast Szumowskiego i Aberalda Gizy. Danielu, co ty polecasz?
The Last of Us.
filmy i seriale.
<laughs> Filmy i seriale.
Warto oglądać.
A ty, Mateuszu, co polecasz?
Ja polecam Centrum Rowerowe, któremu bardzo nisko się kłaniam. Przez to, że są wspaniali, dostarczają paczki bardzo szybko, a reklamuję ich teraz za darmo, ponieważ wiele z produktów, które zakupiłem, będę zwracał i aż mi głupio.
A po prostu łasisz się o to, żeby dostać bezpłatny zwrot.
<laughs> Byłoby fajnie, ale no niestety.
Napisz z maila podcastowego, może uwzględnią.
<laughs> Raz mi już wyszło, więc nie, już nie. A wtedy reklamowałem.
Naprawdę?
No, reklamowałem wtedy.
A. To inna sprawa.
A czy nie, ale też chcieli, żebym zapłacił. Pamiętasz? Była taka, nawet mówiłem o tym na podcaście, że się nie czuję dobrze z tym, że tam parę rzeczy.
A ty im powiedziałeś nie.
No to cóż to, a wy napiszcie nam w komentarzach, bardzo prosimy, co wy polecacie, może jakąś książkę, może serial,
Może podcast?
A o tym, dlaczego nie mamy książek, to w przyszłym tygodniu.
może podcast.
Albo za 2 tygodnie, kto wie.
Nie, no może w przyszłym tygodniu to już o książce wam opowiemy.
<laughs> No bo nie zobowiążmy się do czego, jeszcze się nie zobowiążmy, nie?
Nie. <laughs> Nie.
A może właśnie trzeba?
<laughs> Nie, trzeba, bo troszkę odwalamy hałę, my wiemy, że powinna być książka. Nie wiem, czy chcę...
No co wam powiem, wybrałem książkę, no i chłopaków nie porwała ewidentnie.
Nie, to, że nas nie porwała, to jest nic, tylko że ciebie nie porwała.
Nie, nie.
A to też nie jest troszkę tak. Nie, coś wisi w powietrzu.
Nie. Musimy...
Mało czasu mamy ostatnio, naprawdę.
Powiedzmy o tym przy odcinku na książce i rozwiązanie konkursu również będzie wtedy.
Tak. Bardzo wam za dzisiaj dziękujemy. Życzę wam wszystkiego dobrego i słyszymy się w przyszłym tygodniu.